Spowiedź to nie jest taka prosta rzecz. I dlatego czasami pojawiają się nam pytania wokół spowiedzi. Na przykład, jaka to jest pokuta, albo w jaki sposób e, mamy przyjść na pierwsze piątki, co jest tam najważniejsze. Albo choćby takie proste pytanie, jak to jest z tymi grzechami lekkimi i ciężkimi. Więc, żeby to już nie było pytań, ale żeby były odpowiedzi, zaczynamy. Zaczynamy od pytania, kiedy mamy do czynienia z grzechem ciężkim i grzechem lekkim. Ale zanim zaczniemy w ogóle pytanie o te dwie rzeczy, najpierw musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Dlaczego to odróżnienie jest takie ważne? Ponieważ grzechy ciężkie to są takie grzechy, które niszczą naszą przyjaźń, że ona w ogóle już nie jest, że jej już nie ma. Więc jeśli zgrzeszyliśmy ciężko, to po prostu przestali być, przestaliśmy być przyjaciółmi Pana Boga. Przestaliśmy być przyjaciółmi Pana Jezusa. A grzechy lekkie to są takie grzechy, które wprawdzie niszczą tą naszą przyjaźń, ale jeszcze ją nie zrywają. I to jest tak, nawet jeśli jest mnóstwo takich grzechów lekkich, nawet jeśli ich jest tysiąc albo nawet milion tych grzechów lekkich, jeśli nie było w tym żadnego grzechu ciężkiego, to w dalszym ciągu jesteśmy przyjaciółmi Pana Boga. Ale jeśli ktoś bardzo często lekko grzechy, lekko grzeszy, jeśli jest tych lekkich grzechów bardzo dużo, to jest bardzo łatwo, aby popełnić jakiś grzech ciężki. I z tego powodu powinniśmy nie być spokojni, jak mamy tylko grzechy lekkie, ponieważ to oznacza, że jest jakieś ryzyko, że jest jakieś prawdopodobieństwo, że możemy ciężko zgrzeszyć. I tym powinniśmy się martwić. Dlatego nie, dlatego chcemy się zmienić. Dlaczego? Dlatego martwimy się nawet lekkimi grzechami, żeby one nie miały miejsca w naszym życiu. Także to jest pierwsza sprawa. Ale teraz jest pytanie, które są, jakie są te grzechy, które, um, które niszczą naszą przyjaźń, tak że jej już nie ma. I tutaj mówimy o tym, że są potrzebne trzy rzeczy. Po pierwsze, musi być to grzech popełniony świadomie. Po drugie, musi być to rzecz zrobiona dobrowolnie. I po trzecie, musi być to rzecz ważna.
Najpierw bierzmy sobie przykład. Przykłady, które bardzo dobrze już znacie, ale jako takie przypomnienie. A mianowicie, wyobraźmy sobie, że jakaś osoba chodzi sobie po górach i tam kopnął kamyczek i ten kamyczek sobie poleciał i e, dotknął drugiego kamyczka i drugi, trzeci i w ten sposób nagle była lawina. I w tej lawinie ktoś bardzo został dotknięty, a nawet może ktoś umarł. No i teraz jest pytanie, czy ten, który kopnął ten kamyczek, popełnił grzech ciężki, czy nie? No bo mogłoby się wydawać, że przecież ktoś umarł przy tym, to musi być naprawdę coś bardzo ważnego. No ale to co robimy? Sprawdzamy te trzy rzeczy. Jeszcze raz. Czy to było świadomie, dobrowolnie i czy to było rzecz ważna? Więc zaczynamy od końca. Czy to jest rzecz ważna? No jeśli ktoś umarł, jeśli ktoś stracił życie z tego powodu, to jest to rzecz ważna, bardzo ważna. Więc to na pewno jest. A idziemy dalej. Czy zrobił to dobrowolnie? No chyba tak, chyba nikt go nie zmuszał do tego, że ty musisz teraz kopnąć tego kamyczka, bo inaczej coś się stanie. Nie, on zrobił to dobrowolnie. Więc to też jest. A ostatnia rzecz. Czy on zrobił świat- tego świadomie? No i tutaj można by było się zapytać, czy on wiedział, że jak kopnę i kopnie tego kamyczka, to wtedy zejdzie lawina i że ktoś tam może umrzeć? No wątpię, wątpię, żeby on o tym wiedział. Nawet chyba pewnie o tym nie pomyślał. Nie szkoda, że o tym nie pomyślał, ale na pewno nie robił tego świadomie. A teraz zobaczymy. Mamy wszystkie trzy? Nie. Brakuje jednego. A za tym idąc, tutaj nie będzie grzechu ciężkiego, bo nie zrobił tego jak świadomie. Będzie mimo wszystko grzech lekki, bo przecież powinien wiedzieć o tym, że w górach się nie kopnie, że zawsze istnieje możliwość, że będzie lawina. Więc powinien, powinien nie kopnąć kamyczków. A za tym idąc będzie grzech lekki. Będzie zaniedbanie pewne, ale nie będzie to grzechem ciężkim. No to idźmy do kolejnego przykładu, który jest wam dobrze znany. A mianowicie taka sytuacja, że ktoś jest, wchodzi do, i ktoś chce pójść do banku. I tam go ktoś zatrzymuje, mówi o tym, że jeśli ty teraz nie pójdziesz do tego banku i nie weźmiesz dużą ilość pieniędzy i mi je dasz, to ja ci zrobię wielką krzywdę. No i ten człowiek się przestraszył. Idzie do tego banku i mówi o tym, że ma wszystko dać, ma dużo, dużo pieniędzy dawać. I potem wychodzi i przekazuje te pieniądze. Czy to był grzech ciężki, co on zrobił?
No, przejdźmy przez te trzy rzeczy. Po pierwsze, jak to było? Świadomie, dobrowolnie i rzecz ważna. Czy to była rzecz ważna? No, ukraść dużą ilość pieniędzy to jest rzecz ważna. Tego nie wolno robić. To jest naprawdę bardzo duża krzywda, więc na pewno jest to rzecz ważna. Idziemy do kolejnego. Czy to zrobił dobrowolnie? No, gdyby ktoś go nie zmuszał, to chyba nie poszedłby do tego banku po to, żeby ukraść tam pieniądze. Tylko pewnie chciałby coś innego zrobić w banku. Na przykład wpłacać pieniądze albo ze swojego konta wziąć. Ale tak, nazwijmy to, gdy tylko z tego powodu, że ktoś, ktoś go przestraszył, ktoś go straszył, że coś złego się stanie, jeśli tam nie pójdzie, no z tego powodu on właśnie ukradł te pieniądze. Więc nie zrobił to dobrowolnie, więc tego nie ma. I mamy jeszcze trzecią rzecz. Czy zrobił to świadomie? Czy wiedział, że to nie są jego pieniądze? No wiedział. Czy wiedział, że kra- kradzież, to znaczy zabieranie innym ich pieniędzy jest czymś złym? No raczej wiedział. A za tym idąc, świadomie to zrobił. A czy zrobił grzech ciężki? Znowu patrzymy. Brakuje jednej rzeczy. Nie zrobił to dobrowolnie. Wiadomo, że jeśli to byłby odważny człowiek, to powinien wtedy się przeciwstawiać i powiedzieć o tym, nie, ja nie będę kradł. I dlatego czasami może być grzech lekki. Albo na przykład jeśli on jakieś pieniądze jeszcze bierze dla siebie, że pewną część oddaje tej osobie, która mu zagrażała, ale troszeczkę zostawia dla siebie. No to wtedy na pewno mamy do czynienia z grzechem lekkim. Ale jeśli to nie zrobił dobrowolnie, no to wtedy nie będzie to, nie będzie to grzech ciężki. No i jeszcze bierzemy trzeci przykład. Wyobraźmy sobie, że chłopak chodzi, chodzi sobie po, po ścieżce w lesie i tam widzi ślimaki. I tak po prostu nadepcze na jedną, potem na drugiego ślimaka, potem na trzeciego ślimaka i w taki sposób, no, czy powinno się to robić? Bynajmniej. Na pewno jest to grzech, no bo się nie niszczy. Dlaczego on chce zniszczyć? Dlaczego chce zabić te ślimaki? Nawet jeśli może nie lubi, żeby one chodziły po jego rękach, to przecież nie musi je wziąć do ręki. Ale czy to jest grzech ciężki? No to znowu, trzy rzeczy. Sprawdzamy. Po pierwsze, czy robi to świadomie?
No jeśli widzi ślimaka i wie o tym, że nazwijmy to, jak nadepcze na niego, to już nie będzie żył, no to na pewno robi to świadomie. A jeśli, a czy ktoś go do tego zmusza? Nie. Robi to z tego powodu, że chce. Że po prostu ma ochotę do tego, żeby depczeć po ślimakach. No więc robi to dobrowolnie. Ale jest trzecia rzecz. Czy to jest grzech ciężki? No ślimaki są bardzo, bardzo ważne i one powinny, one muszą istnieć, żeby wszystko dobrze funkcjonowało. Ale one nie są takie ważne jak na przykład inne zwierzęta, jak na przykład ptaszek albo na przykład człowiek. A za tym idąc, em, jeśli chodzi o depczenie po ślimakach, raczej nie, nie jest to aż taka ważna rzecz. Więc nie, nie, nie będzie to ważna rzecz, więc mamy wszystkie trzy? No nie, znowu nam brakuje jednego. Jest to świadomie i dobrowolne, ale nie jest to rzecz ważna. A za tym idąc, będziemy mieli tutaj do czynienia z grzechem lekkim, ale nie będzie to chyba naj, naj, w najczęstszych wypadkach nie będzie to grzech ciężki, bo nie będzie to ważna sprawa. A przy tej okazji, jak chodzimy sobie chodnikiem i nie zauważyliśmy o tym, że tam był ślimak i no, przez przypadek nadepliśmy na niego, to będzie to grzech czy nie? Czego brakuje? Nie zrobiliśmy tego świadomie. I to w ogóle całkowicie nieświadomie to zrobiliśmy. Więc na pewno tutaj nie będzie grzechu. Albo bierzmy kolejny przykład. Na przy, em, jeśli, jeśli ktoś już skończył siedem lat, to już powinien być na mszy świętej. W niedzielę. Chyba że są jakieś nadzwyczajne takie sytuacje, jak mamy teraz. Ale powiedzmy, że jest normalna sytuacja i ktoś powinien być na mszy świętej, ale nie poszedł. Ale nie z tego powodu, że mu się nie chciało. Tylko z tego powodu, że po prostu był chory. Jest teraz pytanie, czy to jest grzech, jak nie przychodzę do kościoła z tego powodu, że jestem chory? Znowu, świadomie, dobrowolnie, rzecz ważna. Czy to jest rzecz ważna, żeby się spotkać z Panem Jezusem? Przynajmniej raz w tygodniu na mszy świętej? Tak, jest to bardzo ważna rzecz, bo bez tego bardzo łatwo nam jest zapomnieć o Panu Bogu. Bardzo łatwo jest nam zabraknąć siły na każdy dzień, żeby zbliżyć się do Pana Boga. Czy to zrobiliśmy świadomie? No wiedzieliśmy o tym, że jest niedziela, ale mimo wszystko nie przyszli, poszliśmy. Ale jest jeszcze jedna. Czy zrobiliśmy to dobrowolnie? Czy ktoś nas do tego zmusił?
No, żadna osoba nas do tego nie zmusiła, żeby zostać w domu. Ale co nas zmusiło? Choroba nas zmusiła. Choroba nas zmusiła do tego, żeby zostać w domu. Więc nie zrobiliśmy to dobrowolnie. Gdyby choroba nas nie zmusiła, to byśmy pewnie byli na mszy świętej. Więc są wszystkie trzy rzeczy? Nie. Brakuje dobrowolności. Więc em, to nie będzie grzechem. Na pewno nie będzie to grzechem ciężkim. A w najczęstszych sytuacjach nawet to w ogóle nie będzie grzechem, ponieważ w ogóle to nie zrobiliśmy dobrowolnie. Także w taki sposób możemy zawsze sprawdzić. Ale wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, żebyśmy wiedzieli, kiedy na przykład coś może być grzechem ciężkim. Jak na przykład em, mama nas bardzo prosiła o to, żebyśmy, żebyśmy dali list em, nauczycielce. Że ona potrzebuje ten list, ponieważ tam są bardzo ważne informacje i pani wychowawczyni już czeka na to. Czeka już na ten list. I my poszliśmy do szkoły i zapomnieliśmy o tym, żeby dać ten list. I wracamy do domu. I mama się nas pyta, a oddałeś ten list? Bo on jest naprawdę ważny, bo jeśli nie oddałeś, nie oddałeś ten list, to wtedy nawet jeszcze pójdę do szkoły, żeby to nadrabiać, żeby, żeby naprawdę pani wychowawczyni już dzisiaj dostała ten list. I kiedy my wtedy mówimy i kłamiemy i mówimy o tym, tak, tak, dałem, bo po prostu tak się wstydzimy, że o tym zapomnieliśmy, to teraz sprawdzamy. Po pierwsze, czy zrobiliśmy to świadomie? No, nieświadomie zapomnieliśmy o tym liście. Ale jak już mama nas zapytała, to zrobiliśmy świadomie. Świadomie okłamaliśmy ją. Druga rzecz, czy zrobiliśmy to dobrowolnie? No, zrobiliśmy to dobrowolnie. No, nikt nas do tego nie zmuszał. Mogliśmy powiedzieć po mamie, że no zapomnieliśmy o tym. I teraz trzecia rzecz. Czy to jest rzecz ważna? No, nam się wydaje, że ten list nie jest ważny. Ale jak słuchamy mamy, to chyba on jest bardzo ważny. I z tego powodu, jeśli w takiej sprawie byśmy okłamaliśmy, okłamali swoich rodziców, jeśli byśmy im nie mówili prawdę, no, to chyba będzie grzech ciężki. Także tutaj musimy uważać. Także to zawsze jest możliwość, że możemy popełnić taki grzech ciężki. No mam nadzieję, że w waszym życiu nigdy się to nie zdarzy. Że zawsze będziecie unikali takich sytuacji, że nigdy nie popełnicie grzechu ciężkiego. Ale czasami może się to wydarzyć. I wtedy może się pojawić takie pytanie, i co zrobić? No jeśli popełniliśmy grzech ciężki, to powinniśmy jak najszybciej pójść do spowiedzi. Ale dlaczego to jest takie ważne? O tym będzie w kolejnym odcinku.